Siemanko, siemanko moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dziś mamy o dziwo piękną pogodę, bardzo mnie to cieszy. Yy, miałam w planach wyjść na spacer, nie wiem, czy to się wydarzy, wiecie jak to jest. Yy, człowiek planuje, planuje, a później wychodzi jak wychodzi. Ja oczywiście z kawą. Yy, chciałam Wam pokazać parę rzeczy, które zakupiłam w Aldi i zakupiłam je w ubiegłym tygodniu, ale no jakoś nie miałam czasu Wam tego pokazać. A więc yy, kupiłam trzy takie nieduże lampki, dwie białe, jedna czarna. Tak. I tutaj jedną pozwoliłam sobie wyjąć. Mamy tutaj tę, tą papierową konstrukcję gwiazdy u góry. Yy, podstawka, tutaj się to świeci. Ja już włożyłam baterię i baterie również były w środku, także to się chwali. Yy, I mamy tutaj nakrętkę i na ten gwint tutaj, zobaczcie, nie wiem, czy będzie dobrze widać, yy, po prostu przykręcamy yy, to do góry. Poczekajcie, może ja to uczynię, żeby to się, chyba wezmę z tej strony tą, ten kabelek, bo inaczej nie da rady. A, dobra, już teraz załapałam. Jednak muszę to wyjąć. Jest to banalnie proste, bym powiedziała, dla dzieci. Praca. No, banalnie proste, a mi się tutaj... A, już, dobra. Gwint załapało. No ale coś tu przekrzywiłam. No, dla dzieci, a sama nie umie. Co jest? Dobra. No jakoś... No niby nakrętka jest prosta, a to się tak skrzywia. Dobra, przyciśniemy, wyprostujemy i będzie dobrze. Założymy teraz to tutaj na środek, wezmę na tą środkową. No. I tu zobaczcie, tylko bierzemy w dół, ściągamy tą tasiemkę. Czekajcie, wezmę tutaj, opuszczę na dół. A, tu jeszcze jest, żeby to schować.
Dobrze, na razie jest tak. Później muszę sprawdzić, żeby włożyć to w tą dziurkę, żeby to było efekt. A, już wiem, słuchajcie, już wiem, dałam radę. Jednak kobieta musi troszkę pomyśleć. Jest już równo. Wstążeczka. Bardzo się chwali im za to, że jest tutaj, nie ma sznurka, tylko jest taka biała wstążeczka. Można ją do środka schować, ja ją ja później to uczynię. Więc takie dwie, trzy, przepraszam, lampeczki. Chcę je postawić tutaj na parapetach w salonie. Tak wiem, mam tutaj trzy okna, bo tą czarną nie ukrywam, chciałam postawić w sypialni na parapecie. Zobaczę jeszcze, jak to zrobię. Czy będą dwie po bokach czarne, e, białe, a czarna na środku. Nie wiem, do świąt jeszcze jest daleko. Ale chciałam Wam pokazać, bo a nóż, widelec u Was też się pokażą. Ten papier jest, no jak papier, ale taki grubszy, więc jakościowo jest ok. No i plus naprawdę za to, że są baterie już w środku, bo nie zawsze można kupić jakąś tam lampkę czy tego typu gwiazdę. Już jest w zestawie, a tutaj już mamy. A, słuchajcie, mamy, a nie zapaliłam. No teraz może tak nie widać tego efektu, bo jest jeszcze widno. Może postaram się Wam jeszcze wieczorem to nagrać, ale coś takiego chciałam. Mam większą taką gwiazdę, ale ona jest do przyczepienia, mm, nie wiem, do ramy w oknie, czy gdzieś podwiesić i to nie za bardzo. Tego typu również widziałam kiedyś, kiedyś lata świetlne w Ikei. Też mi się podoba. U kogoś widziałam po prostu, kupili. I jak ja jeździłam do Ikei w tym czasie, nie było, albo może już przestali produkować, nie wiem, może już z powrotem zaczęli. Słuchajcie, przyszły do mnie, nie ukrywam, po długim oczekiwaniu trzy takie lampki. Dwie tu już wyjęłam. One wyglądają w ten sposób, tak jakby, nie jakby, kształt mają świece. Zobaczcie, mam nadzieję, że to dobrze się sfokusowało. To jest oczywiście plastyk. Szkoda, że to nie jest szkło. No ale szkło to na pewno by było dużo droższe. Nie pamiętam teraz, ile za nie zapłaciłam. Muszę sprawdzić, czy jeszcze mam gdzieś tam w mailach. Po zapaleniu prezentuje się to tak. Mam nadzieję, że to dobrze widać. A może wieczorem Wam pokażę, słuchajcie, będzie lepszy widok.
I zamówiłam to z tą myślą, żeby postawić te trzy świeczki na stole na święta. Widziałam na tym filmiku, gdy zamawiałam ten efekt i mi się to spodobało. Mam nadzieję, że w rzeczywistości będzie identyczny. Oprócz tego wczoraj y, zakupiłam jeden wielki kubas. Mm, kupiłam go na stoisku w Rewe, mm, to jest stoisko Tchibo. Czekajcie, bo nie mogę wyjąć. No, co niektórzy mogą powiedzieć, dziecięcy print, nieważne, mi się spodobał, a najważniejsze, zobaczcie, że to jest wielkościowo duży kubek, a ja lubię, żeby tej herbaty, jak sobie zrobię, to jest na dłuższy czas, a nie, że trzy łyki i już jest pusto. Oczywiście mogę sobie w dzbanku zaparzyć, też tak robię, ale no urzekł mnie ten kubeczek, jakbym miała mało, nieważne. A propos kubków. Również z tymi um, lampeczkami e, przyszedł mi taki kubek. Do kawy chodziło, potrzebowałam do pracy. Z jednej strony um, mi się on podoba, już sprawdzałam. Dobrze trzyma zamknięcie, jest metalowe. To jest dobre do trzymania, wiecie, um, jak jestem w domu czy w pracy, ale nie jestem pewna, czy to mi się zmieści tam do tego miejsca na kubek i chyba dałam ciała. Myślę, że nawet nie chyba, tylko na pewno, ale to nic, wykorzystam. Najwyżej postawię do torby, no ale chodziło mi, że podczas jazdy w razie czego wziąć łyka. No dobra, daleko nie mam, yy, dam se radę, dziesięć minut wytrzymam bez tej kawy, a w pracy już będę miała gotową, bo ta w pracy nie za bardzo mi smakuje, muszę przyznać. Cóż jeszcze mam? Zamówiłam sobie trzypak um, leginsów. Zauważcie, że to nie są rzeczy z Temu, ale nie obawiajcie się. E, miał być dzisiaj e, vlog z Temu, ale będzie mm, chyba następny, ponieważ e, zauważyłam, że parę rzeczy jeszcze mi nie przyszło, więc pomyślałam, a nuż widelec dojdą, bo dostałam maila, że przyjdą dzisiaj, więc mówię, dobra, wstrzymam się. A więc trzypak um, leginsów, takie kolory, różowy, ciemny szary i niebieski.
Yy, nie ukrywam, że przymierzałam wczoraj jedne. Jestem zadowolona. Ja mam taki problem, że nigdy nie wiem, jaki rozmiar yy, zamówić. Wiecie, firma jest firma. W jedny, z, jednego, z jednej firmy zamówię ciuchy w rozmiarze M, yy, w drugiej muszę wziąć w L, a na przykład yy, to jak ten sweterek, yy, mam S-kę i jest dość luźnawy. Yy, ten sweterek, nie wiem, sklep Kik. I bardzo jestem z niego zadowolona, bo nie jest gruby, a jest cieplutki, bo yy, przyznam Wam się szczerze, mój sweterek kaszmirowy, różowy, co go tak oszczędzałam, no przyszła myszka i sobie mm, skonsumowała. Myślałam, patrzę, jedna dziurka, mówię, no gdzieś zahaczyłam, coś się stało, a tam normalnie sito. Więc uwierzcie, tego dnia to nie był mój dobry dzień, bo byłam bardzo zła. Dobrze, do e, rzeczy. Tak wyglądają leginsy jak leginsy. Tu jest szeroka guma. Na jednej nogawce jest taki, bym powiedziała, uciągliwy print, mm, tak jak tutaj gumka. E, no i później Wam e, założę jedne i pokażę, jak się prezentują. E, no i mówię, tu jakość tego materiału mi odpowiada. No i nie uciska nigdzie, tak? Leży jak ma leżeć, bo jedne kupiłam i nie były dość, nie, no nie były dość drogie, nie były dość tanie, ale mm, przyznam, oczekiwałam czegoś innego, bo po założeniu, no, no niby było ok, ale po tak trzydziestu minutach czułam się niekomfortowo. Jakoś gdzieś ta, ta, mimo że ta guma była szeroka, jakoś mi się tam, wiecie, w te moje sadełko wbijała i no nie było wygodnie. Jeszcze jeśli chodzi o ubranie, zamówiłam taki płaszczyk. Poczekajcie, zapomniałam wyjąć i dałam ciała po raz drugi, bo y, sugerowałam się tym, y, że moja koleżanka y, identyczny fason sobie y, zamówiła. Znaczy już ma kilka lat, ma kilka y, odcieni. To jest firma, jak się nie mylę, Only, tak. Ale cóż się wydarzyło? Um, Z jednej strony tam pisało, że to jest płaszczyk przejściowy, ja rozumiem przejściowy, ale w środku, bo już wczoraj sprawdzałam, jest tylko tak, poszewka i ten materiał wierzchni. On jest cienki, naprawdę jest cienki. Bym powiedziała, że ten sweterek jest cieplejszy niż to. Niby w dotyku to nie wygląda, że to jest takie cienkawe, ale jest. Zaraz Wam go założę na siebie i się Wam pokażę. I tak się zastanawiam, odesłać czy nie odesłać. No w sumie fason mi się podoba. No ale pytanie, czy ja to będę nosić, czy to będzie praktyczne, bo założyć tylko to na siebie, to wolałabym założyć, kupić bluzę z takim misiem w środku, dłuższą i cieplej by było niż w tym. No nie wiem, zobaczymy zaraz. Na chwilę tu odłożę. Na pewno już zauważyliście, że mam nowe okulary. Tak, te okulary już dawno, dawno były u mnie w domu. Ja po prostu nie miałam czasu pojechać jeszcze raz do optyka, żeby mi tam dobrze dopasował, bo mi się zsuwały. A tym bardziej, że mam te okulary góra do patrzenia, dół do czytania i jak wiadomo, jak się takie okulary ym, zakłada pierwszy raz, no to musi się oko przyzwyczaić, a tym bardziej, że jak się troszkę wzrok pogorszył i trzeba było zwiększyć moc tych y, szkieł. Y, więc takie na dwie trzy minuty noszenie, czy tam na pół godziny, to nie zdawało relacji, tym bardziej, że mi to się zsuwało, mnie denerwowało, że i tak do, źle widzę. Więc byłam wczoraj. Y, pani się pyta, czy jestem zadowolona, powiem Wam, powiem Pani szczerze, że nie, bo, znaczy nie, że nie wiem, bo moja wina, że nie przyszłam wcześniej, a te okulary, powiem Wam szczerze, nawet nie minęły pięć dni, pięć, sześć, jakoś tak, już do mnie dzwonili, że okulary są do odebrania, tylko po prostu też nie miałam czasu, no ale po tygodniu już je odebrałam. No a teraz już mam, nie wiem, czy Wam się podobają, czy Wam się nie podobają. Ja powiem tak, wybrałam ten model, ale to nie jest to, co chciałam. Nie zwracajcie uwagi, że, na, że mam jedną brew wyżej czy niżej, że może okulary są krzywo. Nie, po prostu moja jedna powieka bardziej opada i to tak wygląda, jak podniosę brwi ze zdziwienia do góry, to jest wszystko ok. Więc jest jak jest, słuchajcie, nie wszystko da radę się poprawić. No może można, ale to wiecie, też wiąże się z kosztami. Nieważne, trzeba żyć z tym, co się ma. E, dobra, idę um, przebrać się w te leginsy, pokażę Wam, jak wyglądają i ten płaszczyk. Może teraz Wam zaprezentuję, jak wyglądają te leginsy na mnie. Może Was troszkę obniżę, żeby było lepiej widać. A więc one się prezentują w ten sposób. O, legins jak legins, słuchajcie, guma. Ale jestem naprawdę ym, zadowolona z nich. Kolorek szary, więc jestem z tego trzypaka zadowolona. I też, słuchajcie, ja to zamówiłam. Jakaś reklama mi się wyświetlała na Facebooku. Zabijcie mnie, kurde, nie wiem. Ja muszę wiedzieć, wiecie, zanim zamówię i dojdzie do płatności, robić screena i patrzeć, co i gdzie ja zamawiam, bo no zapominam. Zapominam, w tym wieku to się po prostu zdarza. Lecę założyć ten płaszczyk. Dobrze, wiecie co, ja nie będę już na zamek zapinać, tylko zapnę się tutaj na te yy, zatrzaski, żeby szybciej było po prostu. O, i u góry, a tutaj też jeszcze można się zapiąć, przepraszam. No, i u góry on wygląda tak. No oczywiście ten kaptur trzeba lepiej ułożyć. Rękaw jest akurat nie za krótki, nie za długi. No i się zastanawiam, słuchajcie, tu są jeszcze, może Wam obniżę. Zobaczcie, tu są jeszcze kieszonki i długość jest normalnie tak jak chcę, że dupsko przykrywa, nic tam nie wieje. Ym, no ale no oczekiwałam, że to będzie troszeczkę cieplejsze. Tu jest kaptur, ja bym go sobie tak wywijała, bo tutaj jak wyprostowane jest, to tak jakoś nie za bardzo, a jest głęboki, słuchajcie, zobaczcie, jest głęboki, także nawet jakby ten wiatr wiał, to można jeszcze bardziej sobie tutaj na twarz zasłonić i w sumie o coś takiego mi chodziło. No tylko minimalnie, minimalnie, słuchajcie, cieplejszy. I nie wiem, no kosztował chyba pięćdziesiąt sześć euro. No mało i nie mało, można powiedzieć. I nie wiem, i nie wiem, co mam z tym faktem zrobić. Pomóżcie, doradźcie. Mam jeszcze czas do zastanowienia. No nie wiem, co robić. To miała być taka, wiecie, taki płaszczyk, kurteczka, również do pracy, czy wiecie, szybko gdzieś wyskoczyć na jakieś zakupy. Ech, nawet na głupi spacer. Ale przyznam, no nie wiem, no muszę się zastanowić nad tym, bo jakoś jestem nie, niezdecydowana na sto procent. Yy, muszę się z tym przespać. No ale mówię, yy, żeby Hmm. No nie wiem, trzeba pomyśleć. Pomóżcie, napiszcie. Jest sens zostawić, czy nie ma sensu zostawić? Demencja e, postępuje. Zapomniałam, że w Kiku oprócz tego sweterka e, kupiłam jeszcze świeczki do stroika adwentowego. Nie wiem, czy jeszcze będzie, słuchajcie, w takich kolorach, e, ale pomyślałam, w tamtym roku były białe świeczki, w tym roku wezmę czerwone, tym bardziej, że już są. A później przed samym adwentem to może być tak, że półki będą puste. Oj, coś mi jakoś krzywo tutaj stoicie. Dobra, cóż jeszcze? Dokupiłam jeszcze jeden taki domek, bo chcę go postawić w kuchni na tym blacie roboczym. On kosztuje dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Przepraszam, po ile są świeczki? trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Z tego, nie wiem, ktoś powie, znowu pierdół nakupowała, ale również chcę takie dwa stroiczki postawić na tych oknach w kuchni, co mam dwa obok siebie. I jeden taki kosztował dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu chyba, czekajcie, nie, tu baterii nie ma, baterię będę musiała dokupić. Jak się nie mylę, poczekajcie, chyba dwie, tak. Więc dwa takie. Ale co najważniejsze, to mi się naprawdę podoba i jestem z tego bardzo, bardzo zadowolona. Są to, słuchajcie, takie e, o szklane pojemniki. Ja, ja, ja na to mówię szklanki, o, dajmy na to. Szklane, zobaczcie, te, te, widzicie, jak to się mieni, tak jakby się benzyna wylała. E, są tutaj słomeczki, e, nie wypadną, e, tam gdzieś pod koniec, tak gdzieś mniej więcej dwa centymetry jest taka gumka silikonowa, więc to się trzyma. Ale po co mi to, jakbym jeszcze miała mało kubków, nie? Wymyśliłam sobie, że mm, zrobię w grudniu grzańca u siebie i się umówię z sąsiadką, że przyjdę do niej z tym grzańcem. Ona ma ten swój taras na zimę osłonięty taką plastikową pleksą, więc nawet gdyby wiatr wiał, no to nie będziemy tak odczuwać, a um, przyjemniej na dworzu tego grzańca pić, niż tak, wiecie, pod, pod domem na, przy drzwiach. A bo ja, tak powiem Wam szczerze, do domu jak rodzina cała jest, to mi się nie za bardzo chce, tym bardziej, że dzieciaki na pewno się będą bawić w domu. Sąsiad może do nas dołączy, albo i nie, zrobimy sobie babski wieczór. Ona, przyznam Wam szczerze, jeszcze o tym nie wie, ale ją poinformuję, bo musimy zgrać swoje grafiki, tym bardziej, że ona też spotyka się ze swoimi znajomymi, więc na pewno w grudniu przynajmniej mamy, znaczy ja mam taką nadzieję, że się uda, bo już nie pamiętam, kiedy ostatnio raz spotkałam się z nią na kawie. W tamtym roku co i rusz często, gęsto mm, przyjechałam z pracy, ona była na dworzu z dzieciakami. Masz czas, to wpadnij na kawę, szybko, wiecie, na dworzu, na tym tarasie sobie wypiłyśmy, a w tym roku powiem Wam szczerze, że chyba byłam raz. Jeszcze nie wiem i to nie, tak, przepraszam, na dworzu, tak, na dworzu już siedzieliśmy, ale to jeszcze nie było takie lato, bo pamiętam, że założyłam kamizelkę czy gruby swetr, bo było mi normalnie zimno. Więc taki mam pomysł. Ym, a jeszcze u niej, ostatnio mi przypomniała chyba tydzień temu, mam zaległy taki mm, prezent świąteczny, chciałam powiedzieć, urodzinowy. E, chciała mi coś sprezentować na urodziny, ja powiedziałam, że nie, przecież nie robimy sobie żadnych prezentów, a ona się uparła. E, I wymyśliła, że zaprosi mnie na śniadanie w ramach prezentu urodzinowego, albo e, pojedziemy sobie do miasta, do Bitburga na przykład, e, na śniadanie, do restauracji, żebyśmy spędziły ze sobą również czas. Po południu wiadomo, dzieci, obowiązki domowe, mąż, więc nie za bardzo jest tego czasu. Tym bardziej, że jej mąż późno wraca, więc no nie ma jak się wieczorem wybrać. A śniadanie to śniadanie, wiecie, dzieci w szkole, więc jest e, okazja. No jedynie muszę swój grafik dostosować, sprawdzić, um, czy mam wolne, czy na przykład pracuję na popołudnie, też by pasowało. I tu się pojawia, słuchajcie, pomysł na prezent świąteczny. Nie musimy, słuchajcie, robić prezentów swoim znajomym, bliskim znajomym, jak, jeśli się obdarowujecie prezentami, czy przyjaciołom, czy nawet um, rodzinie, siostrze, bratu, nie wiem, um, z którymi się rzadko widzicie, zrobić odręcznie, słuchajcie, tak, um, taki los, jak my to tutaj mówimy, Gutschein, e, zapakować ładnie, e, czy w kopertę kolorową, czy w, w jakimś pudełeczku, e, i tam napisać, że mm, to jest prezent dla nich, że poświęcacie, nie poświęcacie, to jest złe słowo, że chcecie sprezentować swój czas dla nich, bo nie, nie oszukujmy, się prezenty materialne. Oczywiście one cieszą, ja nie powiem, że nie, ja również cieszę się, jeśli dos- takie prezenty dostaję, ale czas spędzony z przyjaciółmi, z rodziną, z dobrymi koleżankami, z dobrymi znajomymi, z którymi chcecie spędzać czas i miło spędzacie czas i jesteście zadowolone po powrocie do domu, że ten dzień nie był zmarnowany czy wieczór, to jest chyba najcenniejsze, bo tego nikt Wam nie zabierze i będziecie o tym myślały latami, jak to było, bo no nie oszukujmy się, życie jest jakie jest, co niektórzy odchodzą bardzo szybko i później mamy takie myśli z tyłu głowy, Boże, a czemu nie poświęciłam tej i tej osobie troszkę więcej czasu. Więc przemyślcie sobie, to jest na takiej mojej liście prezentów. Muszę to przemyśleć, kto dostanie. No i nie oszukujmy się również, o przyjaźnie trzeba dbać. Ja jestem o tyle szczęściarą, że mam, nie mogę powiedzieć, że nie, dwie przyjaciółki tutaj w, Niemcze, w Niemczech, z którymi się już dawno nie widziałam. Jedna mnie odwiedziła, widziałyśmy się tutaj kilka razy. Z jedną nie widziałam się już dwa lata, ale żadna się nie obraża, że na przykład nie zadzwonię co tydzień, czy się nie widzimy na kamerce, czy nie napiszę. Wiadomo, że każdy ma swoje życie, swoje jakieś tam zajętości. No jak ja na przykład złapałam się ostatnio na tym, że leżę w łóżku i myślę, kurczę, już dawno się do, do jednej i do drugiej nie odezwałam. No a rano człowiek wstaje, no i zapomina. Więc cieszę się z tego, że je mam, bo wiem, że mogę na nie liczyć i to nie jest taka przyjaźń, słuchajcie, że ja dzwonię, czy któraś z nich dzwoni, kiedy ma problem. Nie, to tak nie jest. Ale gdyby coś się stało, to wiem, że jedna i druga zrobi wszystko, żeby mi pomóc i to działa w dwie strony. Oczywiście to są różne sytuacje i w miarę naszych możliwości. Nieraz nawet wystarczy tylko pobyć z tą osobą. Teraz się wydarzyła taka sytuacja, że jednej z moich przyjaciółek zmarła mama. Wiadomo, że to była osoba starsza, że każdy wiedział, że to prędzej czy później nastąpi, ale mimo to wiecie, jak to jest, więc ja w tym momencie jestem dla niej wtedy, kiedy ona um, będzie mnie potrzebowała. W tym momencie no nie mogę z dnia na dzień do niej pojechać, ale y, jestem dla niej, gdyby chciała się wygadać. Mm, widzimy się w przyszłym tygodniu, y, się już zapowiedziałam, y, więc będę Nie próbowała ją pocieszać, bo tu nie ma co pocieszać w takich sytuacjach, wiecie, jest jak jest. Dobrze, zmieniamy temat, bo tu już weszłam na takie tematy smutniejsze, a już jesteśmy po pierwszym listopada, więc trzeba bardziej teraz pozytywnie myśleć. Wiecie co, chyba się wybiorę teraz na spacer, bo jest na dworzu jeszcze pięknie, jest naprawdę cieplutko. No i cóż, odezwę się do Was później. A więc jak obiecałam, tak Wam pokazuję, jak tu się prezentują te lampki. Ta środkowa tak nie świeci mocno. Podejrzewam, że była, znaczy nie podejrzewam, ja wiem, że ona była włączona podczas pod, podróży. Jak otworzyłam karton, to normalnie widziałam, że tam coś się świeci. Nie mocno, delikatnie, ale się świeciło, więc jest ta bateria rozładowana. Będę po prostu musiała um, wymienić, ale tak, patrzcie, to jest... Um, no na stole wyobraźcie sobie tutaj talerzyki, tu jakiś bieżniczek, czy jakieś inne dekoracje, no to robi moim zdaniem taki efekt wow. Same stojące to może nie aż tak, ale mi się to podoba. No i tutaj ta malutka lampeczka też prezentuje się w ten sposób. Jak wspomniałam, jak jest ciemniej, lepiej widać. No i takim oto widoczkiem żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że wytrwaliście do końca. Widzimy się w następnym vlogu. Do zobaczenia. Cześć.